Zegarek, który zmienił historię luksusu. Poznaj Audemars Piguet Royal Oak 15500 ST, którym wczoraj pochwalił się potężny król Rafał TakeFun Górniak. To model, który zrewolucjonizował świat zegarków i po części go uratował. Dlaczego jest to legenda? Oto odpowiedź. Audemars Piguet Royal Oak to ikona designu, która od 1972 roku łączy elegancję sportowego zegarka z funkcjonalnością sportowego modelu. Początkowo kontrowersyjny, dziś stanowi synonim prestiżu, zaprojektowany przez genialnego Geralda Gentę, a jego stalowa koperta z charakterystycznymi śrubami na bezelu i unikalną strukturą tarczy natychmiast przyciąga uwagę. Model 15500 ST to nowsza wersja tego klasyka, która debiutowała w 2019 roku. Zmiany obejmują większą średnicę koperty 41 mm i nowoczesny mechanizm automatyczny kaliber 4302 z 70-godzinną rezerwą chodu. A cena tego zegarka wynosi 150 tysięcy złotych. Jest to przepiękny zegarek i dlatego.